Hej wszystkim! Tym razem zapraszam Was na odważny makijaż, ale jest to makijaż trwały, na pewno przykuwający uwagę i na pewno bardzo kobiecy. Ten makijaż jest zdecydowanie na wyjątkowe okazje. Ja sama ostatnio w ten sposób umalowałam się na swoje urodziny. Ten makijaż jest ekskluzywny. Ekskluzywny to dobre słowo. Na pewno będziecie w centrum uwagi. To jest oczywiście również propozycja na Sylwestra, na święta, na każdą inną okazję, w której chcecie wyglądać naprawdę wyjątkowo. No do szkoły czy do pracy to on nie jest. <laughs> Dobra, więc po co tu więcej gadać? Zapraszam Was do oglądania. Ważne jest to, aby dobrze przygotować twarz przed wieczorowym makijażem i aby on miał dobrą bazę. Jeśli na przykład używamy kremu specjalnego pod makijaż, to niepotrzebna nam już jest baza. Będzie lepiej, kiedy użyjecie jednego produktu bazowego, a nie kremu i bazy. Na przykład samej bazy lub samego kremu, ze względu na to, że im mniej kosmetyków na całej twarzy, tym mniejsza szansa, że to wszystko nam się zniszczy, zroluje, zważy. Więc dobra, zaczynamy. Ja mam na twarzy krem. Usta posmaruję pomadką ochronną z Garniera. W ten sposób przygotuję usta do przyjęcia czerwonej pomadki. Jeśli macie zaczerwienienia, takie jak ja mam dzisiaj na przykład tutaj przy nosie, broda, jak widzicie policzki, nie wiem, co się dzieje z moją cerą. Ale w każdym bądź razie na zaczerwienienia użyję korektorów z wibo 4 w 1. Profesjonalny zestaw korektorów do zadań specjalnych. Ja po prostu użyję tego zielonego. Robię to palcem, aby rozgrzać produkt. Jak widzicie, on jest bardzo zielony. Nakładam go prawie na cały nos. W tym makijażu, tak jak zresztą w większości mocniejszych, twarz wygląda lepiej, kiedy jest ona naprawdę tak przygotowana konkretnie, ponieważ nasza twarz powinna przykuwać uwagę oczami i ustami, a nie niedoskonałą twarzą. Poza tym efekt będzie bardziej wybity. I teraz na to nałożę podkład. Podkład z Rimmela Stay Matte w odcieniu 103. To podkład, którego zawsze używam, kiedy wiem, że potrzebuję długiej trwałości i dobrego krycia.
On wysusza cerę. Nie polecałabym go na co, chyba że do właśnie tłustych cer. Ja mam swoją suchą, więc no niekoniecznie przypada mi on do gustu. Ten podkład nakładam palcami ze względu na to, że gdy będziecie go nakładały pędzlem, on jest zbyt gęsty, zbyt taki w musie. Go naprawdę trzeba rozpracować ciepłem dłoni. I to jest jeden z tych podkładów, do których naprawdę nie polecałabym pędzla. Pamiętajcie o tym, aby wszystko dobrze wklepać. Na twarz nakładam rozświetlacz z paletki z NYXa w numerze 938. Odrobinę pod oczy, nos. Pod oczy użyję korektorów z Makeup Revolution w odcieniu Light, aby wyrównać koloryt. Ja używam tak jasnych korektorów ze względu na to, że ja lubię rozświetlenie pod oczami. Zależy po prostu, jaki efekt chcecie osiągnąć. Jeśli chcecie osiągnąć efekt rozświetlenia tutaj tych miejsc, używacie jasnego korektora. Jeśli chcecie po prostu zakryć te niedoskonałości, worki, tak, jakieś tam niewyspanie, wtedy używacie korektora dosłownie o pół tonu jaśniejszego, albo nawet i w odcieniu waszego podkładu. Aby mój makijaż był trwalszy, użyję pudru z Miss Sporty w odcieniu 001 Transparent i wklepię go puszkiem. W ten sposób będziecie miał pewność, że wasz puder, podkład będą na pewno trwalsze. Oczywiście możecie tutaj użyć pudru transparentnego. Ja chciałam jednak uzyskać kolor. Pamiętajcie o tym, aby puszek również myć tak samo regularnie jak pędzle, ponieważ osiadają się na nim bakterie, więc tak tylko przypominam. Na twarz nałożę duo z Flormaru Pretty Compact Blush On i to jest P115. Tutaj jest bardzo neutralny brąz, którego najczęściej używam do konturowania nosa, i przepiękny róż, który jest w odcieniach brzoskwiniowych. Szczerze Wam powiem, że najlepsze są bronzery wpadające w taki mysi zimny kolor, ponieważ one są najbardziej naturalne. Niestety, żeby u mnie było coś widać, trzeba nałożyć go dosyć sporo. Tym bardziej, że wiecie, jeśli mnie oglądacie, że ja lubię dość mocne konturowanie twarzy u siebie. Aby uzyskać jeszcze ostrzejszy efekt konturowania, użyję teraz mniejszego pędzelka i zrobię tutaj po prostu ostrą linię. Na policzki użyję tego różu. Twarz rozświetlę rozświetlaczem z Makeup Revolution w odcieniu Peach Lights.
Brwi zaznaczę mnie nowością z Makeup Revolution Ultra Aqua Brown Tint. Wygląda on w ten sposób. I pędzel z Kozłowskiego EB507. Skośny, zwykły pędzelek. Brwi utrwalę żelem z Catrice. Pod łuk brwiowy nałożę korektory z Makeup Revolution i przy okazji wyczyszczę linię pod brwią. Jako bazę użyję korektorów właśnie z tej paletki korektorów z Wibo. Dzisiaj będę używała dwóch palet. Paleta z Makeup Revolution Iconic 2 i paleta Makeup Revolution Ultra Eyeshadows 32 cienie. To jest ta Flawless, tak? Flawless, dokładnie. Biorę pacynkę i używam tutaj tego cienia. Ten cień przyklejam do całej powieki. To będzie baza pod złoty cień. Na całą powiekę palcem nałożę ten cień. Robię to palcem, ponieważ wydobywa się wtedy jego prawdziwy, przepiękny kolor. Możecie do tego celu użyć pigmentu, możecie użyć jakiegokolwiek innego brokatowego cienia, możecie użyć jakiegokolwiek innego złotego cienia. Możecie nawet tutaj przykleić sam brokat. Ja nie chciałam aż tak bardzo widocznych, nachalnych drobinek. Ale to, tak jak mówię, to jest kwestia gustu i tego, co chcecie osiągnąć przede wszystkim. Nakładam go na całą powiekę. Załamanie zaznaczę tym brązem z paletki Iconic 2. Pędzel, którego używam, to La Rose. On jest bez numerka, po prostu zwykły pędzel do blendowania. I wszystko robię ponad załamaniem. Kolejnym krokiem w naszym makijażu będzie narysowanie kreski, ponieważ to na niej nasz makijaż będzie się opierał i to przez tą kreskę powiększymy sobie maksymalnie oko. I jadę od wewnętrznego kącika. Jak widzicie, kreski nie są małe, ale zobaczycie, że w końcowym efekcie te kreski będą tylko i wyłącznie małym akcentem. Biorę pędzel do blendowania, ale bardziej precyzyjny i zaznaczam moje załamanie ciemnym brązem z paletki Flawless, tutaj tym.
Widzicie? W ten sposób. Tutaj bardzo, bardzo wysoko. I dopiero... A! Jednak dojdzie jeszcze paletka Sleeka. Paletka Sleek Oh So Special. I używam tutaj tego ciemnego brązu, mieszając go z tą matową czernią. Pędzelkiem do blendowania, ale takim małym, o wiele bardziej precyzyjnym. Kreskę rysuję odtąd i łączę tutaj z moim prawdziwym załamaniem. Widzicie? Tak wysoko. A teraz łączę w ten sposób. Aby wszystko lepiej rozetrzeć, z paletki Flawless biorę ten cień, pędzel do blendowania i nakładam tutaj na górę tej czerni. Dolną powiekę zaznaczamy również, biorę czarną kredkę. To jest czarna, żelowa kredka. Łączę tutaj z tą kreską i dosłownie 1/3 oka zaznaczam. Jeszcze raz biorę ten pędzelek, którym zrobiłam tutaj tą najciemniejszą kreskę i rozcieram. Najlepiej jest rozcierać patrząc się w górę. Na ten ciemny kolor nakładam jeszcze brąz, aby trochę to wykończenie było bardziej miękkie. Duży pędzel do rozcierania i rozcieram tutaj to wszystko. Widzicie, jak optycznie powiększyłam to oko? I jeszcze raz ten brokatowy cień wciskam, ale wjeżdżam nim trochę na załamanie, aby powiększyć powiekę ruchomą. Zaczynam odtąd. Tutaj wszystko rozcieram w czubku. No, w czubku. Pędzel do blendowania. I tutaj zacieram tą granicę. Wewnętrzny kącik tutaj w tym miejscu zaznaczę najjaśniejszym cieniem z paletki z Nexavem. Wy użyjcie po prostu dobrze napigmentowanego, jasnego cienia. Zaznaczam tutaj również pod łukiem brwiowym. Na linię wodną nałożyłam białą kredkę, a rzęsy wytuszowałam maskarą z Miss Sporty. Oczywiście możecie doczepić sztuczne rzęsy, tak samo jak ja to zrobiłam w dzień moich urodzin. Konturowanie twarzy jak dla mnie jest zbyt delikatne. Wezmę teraz pędzel do konturowania. Wezmę mój matowy bronzer, to wykonturuję mocniej twarz. Na usta nałożę czerwoną pomadkę z Rimmela w kolorze 170 Alarm. Jaka nazwa?
Jak widzicie, moje jest już na wykończeniu. Ja przy tym makijażu zawsze stawiam na czerwone usta. Lubię mocno zaznaczone usta. Wy oczywiście możecie postawić na jakiegoś nudziaka, jakiś jasny róż, ale czerwień naprawdę robi swoje. Nadmiar szminki zdejmuję o chusteczkę. Ona jest wtedy bardziej matowa, taka, wiecie, velvet. Więc makijaż prezentuje się w ten sposób. Jest to bardzo elegancka, bardzo mocna, bardzo kobieca propozycja. Zresztą chyba tak jak wszystkie moje makijaże. Tak, ten makijaż może nie należy do najłatwiejszych, ponieważ rozcieranie tutaj jest dosyć trudne i trzeba trochę poćwiczyć, ale wydaje mi się, że jeśli na bieżąco każdy cień będziecie rozcierały, to naprawdę wszystko wyjdzie Wam na 100%. Jak widzicie, kreska w ogóle już nie jest teraz widoczna. Jest po prostu akcentem. I tak, niestety musi być długa i duża, ze względu na to, abyście no to załamanie dobrze zaznaczyły. Dobra, chyba tyle. Czerwona szminka na zębach. Nie! Więc aby zapobiec czerwonym zębom od szminki, wystarczy. I teraz już nic nie będzie, bo wszystko zostało na palcu. Więc chyba tyle. Jeśli makijaż Wam się podobał, dajcie kciuka w górę. Zapraszam do subskrybowania i do odwiedzania mojego fanpage'a na Facebooku. Trzymajcie się!